Kontur. To tylko nadmienię, to jest wniosek w trybie
Wniosek tego, wniosek tego stowarzyszenia był już rozpatrywany w, w odniesieniu do Piotrkowskiej siedemnaście. Na szczęście już jest zawarta umowa z naszą galerią. W piątek była zawarta. Natomiast zwolnił się, od, odblokował się lokal przy Piotrkowskiej dwadzieścia osiem, bo w, był przez jakiś czas wolny z uwagi na to, że toczyła się procedura użyczenia na wniosek Instytutu, Instytut, Fundacji Instytut Afrykański. Ten wniosek o użyczenie został od, nie, pozytywnie rozpatrzony, a więc mamy lokal na Piotrkowskiej dwadzieścia osiem i o ten lokal wnioskuje w tym momencie Stowarzyszenie Twórców Kontur. Ten lokal to jest lokal na parterze z wejściem od Magdy, może tak obrazowo powiem, po dawnym sklepie ogólniczym, ostatnio Ciucholandzie. Powierzchnia lokalu sto trzydzieści dziewięć siedemdziesiąt pięć. Wniosek dotyczy przeznaczenia tego lokalu na działalność wystawienniczą, galerię oraz działalność artystyczno-edukacyjną. W lokalu planowana jest, planowane jest uruchomienie księgarni komiksowej, czytelni oraz siedziby biura odpowiedzialnego za organizację wystaw Międzynarodowego Festiwalu Komiksu i Gier, Międzynarodowych Warsztatów Komiksowych, Europejskiej Nagrody Komiksowej i innych imprez.
w pierwszej dekadzie trzeciej, drugiej zera, trzeciej się wstrzymał.
Stowarzyszenie Kontur powstało w dziewięćdziesiątym roku, może przypomnę. W statucie z lutego dwa tysiące dziewięćdziesiątego czwartego czytamy między innymi, że celem działalności stowarzyszenia jest wspieranie rozwoju twórczego w zakresie projektowania graficznego, dziedzin pokrewnych oraz nawiązywanie, utrwalanie międzynarodowej wymiany kulturalnej. Szeroko było omawiane to przy Piotrkowskiej siedemnaście, myślę, że nie ma co to powtarzać.
Tak, myślę, że podmiot zna, podmiot zna.
To
Warto, chyba, warto jeszcze chyba nadmienić to, że to jest ten tryb tak zwany kulturalny, bo on dotyczy lokalu w, w strefie lokali, on dotyczy lokali w strefie zero, w związku z czym tu będzie jeszcze pod względem, że tak powiem, dokonań kulturalnych podmiotu opiniowała Komisja Kultury.
galerię na zerówce.
Ale y, otwieram fazę pytań, jeżeli panowie radni mają jakieś pytania w tej sprawie. Y, pan przewodniczący Skwarka, proszę bardzo.
Ja mam pytał, pytanie o ten kościół afrykański, bo
Instytut, fundację, Fundacja Studiów, Studiów Afrykańskich, to nie jest Kościół.
To jest co innego.
To nie to samo.
To nie to samo.
to nie te murzyny, co tu były?
Fundacja. Nie, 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 nie.
Ale przepraszam.
Ja nic nie mam do murzynów, przepraszam bardzo.
Przepraszam, panie.
Tylko chciałem się dowiedzieć, czy ten kościół afrykański to jest to samo, także przepraszam.
Nie, nie, nie.
Bo ja, żebym ja tylko jeszcze miał precyzyjną orientację, bo jaką rolę w tym wniosku odgrywał ten Instytut Studiów Afrykańskich?
Ten lokal, bo w momencie jak składana była, składał wniosek przez tą, to stowarzyszenie, oni po prostu szukali innego lokalu i była informacja, że nie ma innego lokalu.
No proszę.
Natomiast był wolny ten lokal na Piotrkowskiej dwadzieścia osiem i uprzedzając pytania, to chciałam powiedzieć, że dość długo już stoi ten lokal pusty, że była taka procedura i dlatego on nie był w dyspozycji.
Aha, że instytut się o niego ubiegał i zrezygnował. I zrezygnował.
Ubiegał, a nie zrezygnował, odmowę dostał.
Aha, instytut dostał odmowę w przypadku tego lokalu, rozumiem. Już, już jest dla mnie wszystko jasne, jaką rolę w tym odgrywał.
A kto tam występował?